Kukułka to byłby sympatyczny ptak, gdyby nie to, że obyczaje ma, delikatnie mówiąc, mało uprzejme. Zamiast samemu wychowywać swoje potomstwo, podrzuca jajo osobnikom innego gatunku, by ci przejmowali cały trud wychowania kukułczego pisklaka. Stąd kukułcze jajo stało się synonimem kłopotliwej sprawy, której chcemy się pozbyć. Czy z takim kukułczym jajem mamy do czynienia w przypadku wytycznych Głównego Inspektoratu Sanitarnego w sprawie ponownego otwarcia żłobków i przedszkoli?
Część zapisów, które się w tych wytycznych znalazła, rzeczywiście jest dla nas bardzo trudna do e, czasami nawet interpretacji, a we wdrożeniu w życie jest ciężka, momentami nawet nierealna.
Taką dyrektywą może być konieczność zagwarantowania na każde dziecko i opiekuna minimalnej przestrzeni czterech metrów kwadratowych.
To chyba będzie ten największy dla nas problem organizacyjny, techniczny, bo musimy dokonać kryterialnego przyjmowania dzieci z uwagi na priorytety, czyli mówimy tutaj o służbach medycznych, służbach mundurowych, tak, pracownikach handlu, czy tych przedsiębiorstw, które dzisiaj są istotne z punktu widzenia zapobiegania epidemii, a dopiero potem dalsze kryteria, które pewnie ustanowi dyrektor danej placówki, no i w oparciu o te cztery metry kwadratowe. A to z kolei powoduje, że biorąc pod uwagę warunki lokalowe naszych przedszkoli bardzo zróżnicowane, może być tak, że w niektórych przedszkolach przyjmiemy dwanaścioro dzieci w żłobkach, w niektórych dziesięcioro, a w niektórych nawet sześcioro.
Inne ograniczenie liczby dzieci, które mogłaby przyjąć placówka, wynika z konieczności wyznaczenia w placówce izolatki dla dziecka, które może mieć niepokojące objawy.
W przypadku, gdy przedszkole czy żłobek nie posiada takiego miejsca, będziemy musieli zrezygnować z jednej grupy przyjęcia dzieci, w której to sali, gdzie ta grupa miałaby mieć zajęcia, będzie zorganizowana taka izolatka.
Jeśli nawet uda się zagwarantować odpowiednią przestrzeń, zdecydowanie trudniej będzie zachować dystans emocjonalny.
Tutaj się obawiamy, bo jednak y, dziecko lubi być koło dziecka. Y, no będziemy zwracały, żeby się, żeby nie, nie będziemy się witać przez podanie ręki, natomiast jakby ta zabawa tymi samymi klockami, y, no postaramy się, żeby one bardzo blisko nie, natomiast mówię, na pewno będzie to trudne.
Maluchy, które przekroczą próg żłobka czy przedszkola, będą musiały przyzwyczaić się również do zmienionej sali i braku niektórych zabawek.
Z każdej sali będą zdjęte dywany, zabawki, których nie można dezynfekować. Poza tym panie będą poinformowane, że na przykład nie można używać kredek woskowych, bo ich się nie zdezynfekuje, że dzieci nie mogą przeglądać książeczek, tak jak to bywa. Natomiast pani będzie mogła im czytać.
Również nauczyciele w żłobkach i przedszkolach będą musieli przyzwyczaić się do większych rygorów sanitarnych.
W każdej sali będą środki do dezynfekcji rąk.
Co jest istotne, panie będą zaopatrzone w środki ochrony osobistej, czyli maseczki, może przyłbice, fartuchy jednorazowe, jeśli będą takie potrzebne. Oczywiście panie też będą wiedziały o tym, że nie mogą wychodzić poza teren grupy. Są tylko i wyłącznie w tej grupie i tylko i wyłącznie zajmują się dziećmi, dziećmi z tej grupy.
Czyli zmieniamy organizację pracy pracownikom, pracownicy będą pracować po zamknięciu przedszkola po to, żeby móc dezynfekować sale i pomieszczenia, w których będą przebywały dzieci.
Wymogi sanitarne obowiązywać będą także rodziców. Do żłobka i przedszkola należy przyprowadzić dziecko, będąc ubranym w rękawice i maseczkę ochronną. Przy wejściu do placówki będą zainstalowane podajniki z płynem dezynfekcyjnym.
Do żłobka wchodzi, przyprowadza dziecko tylko i wyłącznie jeden rodzic, bez osób towarzyszących, zdrowy rodzic, że dziecku należy mierzyć temperaturę przed przyprowadzeniem dziecka do żłobka, że dziecko nie wnosi z sobą żadnych zabawek.
Jak widać, władze samorządowe wraz z dyrektorami podległych im placówek starają się zapewnić maksimum bezpieczeństwa sanitarnego. Co jednak w przypadku, gdy rodzice nie zdecydują się posłać swoich dzieci do żłobka lub przedszkola?
W przypadku obecnie obowiązującego zasiłku opiekuńczego to rodzic decyduje, czy posyła dziecko do przedszkola, czy nie. Jeżeli zdecyduje się na to, żeby zostać z tym dzieckiem w domu, jak najbardziej nadal ma prawo do zasiłku opiekuńczego.
Zgodnie z wydanym dzisiaj komunikatem prezydenta Piotra Grzymowicza od poniedziałku osiemnastego maja bieżącego roku wszystkie żłobki i przedszkola miejskie wznawiają przyjmowanie dzieci. Czas pokaże, jak placówki poradzą sobie z realizacją wymogów G I S u. Przed nami planowane otwarcie szkół. Czy będzie to kukułcze jajo?